Zaczynamy. Fajny mural koło Zirndorf. Pokażę go Wam w kilku odsłonach, bo jednak tu jest cały mur przy osiedlu. Artystyczne dzieło. No, udostępniono właśnie artystom. Naprawdę, zobaczcie, Clint Eastwood rewelacyjnie namalowany. No, duże brawa dla autora. Banner mister Kopy. Także fonetycznie czytałam. No i zobaczcie, druga część znowu. Oczywiście zjadę na kanał, bo zobaczcie, to jest w takim miejscu bardzo już Wam znanym. Do później. Druga część muralu przy Zirndorf i przy kanale. Kawałek podejdę. No tu nawet widzę, dba się o to, żeby nie zarastał bluszczem ten mural, bo super pomysł. Oddano jawnie artystom muralowym miejsce. Wiadomo, i tak byłoby pomazane, więc lepiej coś fajnego i artystycznego tu zrobić. O, jeszcze jest kawałek. O. O. Do później. Jesteśmy w Zirndorf. Cały region Norymbergi to są oczywiście yy, był przemysł zabawkarski bardzo rozbudowany. Tu jesteśmy właśnie w centrum miasta przy Muzeum Zabawek.
A to jest główny placyk Zirndorfu. Jest właśnie muzeum. Tu jest restauracja i fontanienka, która tu miło szemrze. Idąc pod prąd tej fontanny. O, taka nowoczesna. Jak na starówkę to wcale to się nie kłóci, bardzo ładnie to wygląda. O, zobaczcie. Troszkę wrócimy. O, muzeum to jest cały budynek też. Taki właśnie retro. O. Nie będę reklamować firm, ale widzicie, jakie tu są obecnie główne. Zabawkowe. <laughs> Rycerzyk. Każde chyba dziecko ma zabawki i ludziki różnych zawodów. Także na ratuszowym placu tu jest też bardzo fajna, stylowa taka kawiarnia z fajnym podwóreczkiem. Oj, obecnie zamknięta. Nie pójdziemy na kawkę, ale zobaczcie, dużo wykorzystanych staroci. Super, ale róża aż na dach wlazła. Także już jesiennie. O, zobaczcie, taka ciekawostka z małego miasteczka koło Norymbergi. Do później.